Siemanko, Valik 2025 z tej strony i witam was w kolejnym odcinku z gry Cry of Fear. To już jest odcinek piąty, o ile dobrze pamiętam. Ostatnio zakończyliśmy w tym parku. Mieliśmy tutaj tą zagadkę z posągami i ją udało się rozwiązać. Także dzisiaj będziemy szli dalej. No i zaczynamy nowym przeciwnikiem, jak widzimy. No tutaj ta snajperka to się przyda. Na pewno. Co to było? Nie wiem. Dobra. Dobra, jedziemy tu. Naboje do karabinu, no to się przyda na pewno. Dobra, musimy znaleźć kartę dostępu, żeby tutaj te drzwi otworzyć. Tu nikogo nie ma. Morfina, naboje. Wow! Gdzie? A, tutaj. Okej, dobra, leży. Au. No, jeden strzał i po nim, także nie ma się czego tutaj obawiać. Jeszcze się tutaj porozglądam na ziemi, czy przypadkiem jakaś amunicja nie leży. Ale chyba nie, także... No tak. Jak tam stan naszego pistoletu? Właśnie zapomniałem tutaj. Musiałem sobie przed nagraniem przypomnieć, co robiłem w poprzednim odcinku. Także mamy strzelbę. B, jest pałka policyjna. Dobra. Idziemy. Tam brama była zamknięta, więc musimy iść tu. I kaseta do zapisywania. No, jak kaseta do zapisywania jest w takim miejscu, to to chyba raczej nie wróży nic dobrego.
Wow! Kurde, zza rogu wyskoczył. Się przestraszyłem. Dobra. O! Już myślałem, że to gdzieś u mnie dzwoni, a to w grze.
Hello?
Simon, is that you?
Hello? I can't hear you. Who is this?
Simon, it's Sophie. Where are you?
How did you get my number? Can you help me? What the fuck is going on in this town?
I need to speak to you, Simon. I'm up on the roof, opposite the park.
You're... what? You're up on the roof? I can't hear what you're saying. Hello? Hello, are you still there? Ah, shit.
Okej, do naszego bohatera ktoś zadzwonił. Był jako dzwoniący, więc nie wiemy, kto to jest. Tak, jest na dachu naprzeciwko parku, więc musimy najprawdopodobniej przejść przez park. Tu wygląda, jakby coś było zakopane. Więc może jeżeli uda nam się zdobyć łopatę na przykład, to powinno to nam coś dać. Dobra, otworzyliśmy bramę. Już witają nas przeciwnicy. Wow! Kolejny. A tam w oddali widzę jeszcze jednego. Może go się uda ze snajperki zdjąć. Oh yeah. <laughs> Mamy to. Ktoś jeszcze? Oj, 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 oj. Aha, super. Kurde, nie wszyscy naraz. Dobra. Nie ma wała, używamy morfiny. Okej. Dobra. No i mamy łopatę. Są na nim ślady krwi, powinienem to sprawdzić. Okej, jesteśmy tutaj. Mamy jakieś X-y, także obstawiam, że to będzie Ja się tej pałki na razie pozbędę. Mamy szpadel, słuchajcie. Dobra. Także dzisiaj odcinek z gatunku zbieramy skarby w parku. <laughs> O Jezu, nie. Nie tak, dobra. Tu mamy. Używamy. Magazynek M16 z nabojami. Perfekto. Tylko że ja nie mam karabinu przy sobie. Dobra, to był ten pierwszy. Teraz kolejny gdzieś tu powinien być. Że gdzieś za tym kontenerem. O właśnie. Do karabinu. Bardzo fajnie. Dobra. Teraz tak, tu. Tutaj jest, przy tym. Okej, to jest, to idzie tak i tu. Okej. Magazynek do pistoletu, no przyda się na pewno. Dobra, gdzieś za tym monumentem jeszcze powinien być. O właśnie. Nie ukrywam, że do strzelby by się coś przydało. Ale morfina też się przyda, oczywiście. Okej. Czyli to był ten. I jeszcze jest tutaj. W tym takim rogu dziwnym. Gdzieś tutaj, o. Perfekcyjne czytanie mapy. Magazynek do Glocka, super. A tu były jeszcze takie dwa X-y obok siebie. O tutaj. Tylko właśnie chyba się tutaj nie dostaniemy, prawda? No właśnie, coś blokuje drzwi. I tak, tu było jeszcze. Tu był jeszcze ten kopiec. Nazwijmy to tak. O, tu morfina jeszcze była na przystanku. Właśnie, tu było jeszcze. Oho! Dobra. Snajperka.
Spadaj. Dobra. Kluczyk. Kluczyk, kluczyk. No i teraz pytanie. Jeszcze pójdę... Przyspryncimy trochę. Jeszcze pójdę sprawdzić na tą mapę, czy wszystko na pewno już zebrałem. Tam się jeszcze ukrywa. Gnojek. O, proszę bardzo. Czyli tak, to zebrałem, czyli to jest jakby ten obszar tego parku. Ten tutaj, o. Czyli tak, ten znaleźliśmy. Tu jest ten kluczyk. Ten już też rozkopałem. Także no chyba wszystko, także chyba możemy tego szpadla się tutaj pozbyć. Zostawię go tutaj. Czy ta pałka policyjna, którą się pozbyłem? Dobra, jest cały czas, okej. Dobra, pójdziemy po ten kluczyk, który tutaj nam... Klucz wejściowy. Także zobaczymy, do czego on tam będzie. No do strzelby mamy jeden pocisk, także no to nie wygląda za dobrze. Dobra. Czyżby tu był potrzebny ten kluczyk? Zobaczymy. Klucz do budynku, no właśnie. Dobra. Mamy miejsce w ekwipunku. Jeszcze pójdę po tą pałkę policyjną. O właśnie. Dobra. Nie będę jeszcze przeładowywał tego pistoletu. Na razie nie widzę takiej potrzeby. No i jesteśmy w budynku, słuchajcie. Nie wiem, czy wy to słyszycie, ale jakieś dziwne dźwięki ogólnie tutaj są w tym budynku. Chyba nigdzie nie da się wejść. Ale tu się da. O! Przepraszam, jednak się da.
No fajnie, że naboje do karabinu, ale kurde no... Chciałbym coś do strzelby, nie ukrywam. Nie ukrywam, żebym chciał coś do strzelby. Dobra, będziemy musieli chyba tam wejść przez okno. Zapiszemy sobie. Okej. O, dobra. O, dobra, trzeba będzie przeskoczyć. No. A ciekawe, czy mogę wskoczyć na to. A, chyba się nie da. Dobra, tego położyłem. A tu coś było. Tu wygląda, jakby coś było. No jest, ale przeciwnik. <laughs> Dobra. Ładujemy. Jeszcze się porozglądam tutaj. A sprawdźmy, czy tu coś jest, czy w ogóle da się tu wskoczyć? Da się, dobra. O! Dwa magazynki do karabinu M16. O! To kurde, dobrze, że tu zajrzałem. Mamy zdobycze. Dobra. Dobra, tu będzie kolejny skok i chyba tam jest chyba amunicja do strzelby, wiecie? Jest, dobra, mamy amunicję do strzelby, słuchajcie. Wow! A ten skąd się tu wziął? No, leży tam. <laughs> Dobra. A tutaj ostrożnie trzeba, bo to może się źle skończyć. Dobra. W ogóle tą strzelbę sobie przeładuję już. Dobra, mamy to.
Idziemy. No i cutscenka.
What the? Sophie? What the hell are you doing here?
Oh, hi, Simon.
What? I don't understand anything now.
What is it that you don't understand?
What do you think? The whole fucking city is crawling with monsters and I mean, suddenly you just turn up on these rooftops? What are you doing here? Are you hurt?
Oh, monsters? Simon, you're scaring me.
Scaring? What the fuck? This is just sick. Well, maybe it's just...
Let's talk about something else. How have you been?
I don't know. I'm just confused. You?
Not too bad, thank you. Better now that you're here.
Yeah. I'm glad you're here too, Sophie. I've been alone all this time.
I see. Sounds tough.
But what about yourself? Why are you here? Are you hiding up here from those things?
No, I really don't understand what you're talking about. I'm just thinking.
Thinking. Yeah, I've been doing a lot of that too. Do you remember how you got here?
I don't know.
No, because I woke up myself, but it wasn't an alley and... Wait, I can probably show you.
No, hush, Simon. Can't we just sit here for a while?
Yeah. Sure.
No ciekawie, ciekawie.
Do you want to know something?
Yes. Yes, I do. I want to know just what in the fuck is going on here. Is it about that doctor guy? In the gas mask?
Doctor? Simon, please. No, I mean about school.
Oh. Yeah? What?
Well, I don't know if you knew, but I always had a hard time at school. You were pretty much the only guy who was kind to me. I never said it, but I really want to thank you for making my life a little bit more bearable. You're a cute guy, Simon.
Yeah.
Yeah, you did have it pretty rough. Thank you.
Yeah.
I guess I helped you because I liked you. You were one of the prettiest girls at school and I don't know, I guess I wanted to protect you. I don't love you, but I think I could if we got to know each other better. You're so beautiful, Sophie.
Why haven't you said anything?
I never had the courage. I mean, I wasn't exactly the toughest kid in school, was I?
Kurde, gościu... Nie wierzę, że to powiem, ale gościu ma ten sam dylemat, co ja.
But now you're here alone, I feel stronger. I've always liked you, Sophie.
Oh, Simon, I don't know what to say. I always liked you too, but not in that way. I always thought that you were just a friend, nothing more. I'm sorry.
Oh.
Mm.
But, oh, shit. Damn, so much stuff has happened lately. All this craziness, the darkness and the monsters. I think I'm going crazy. I'm so glad I found you.
I know, a lot of things have been going on lately.
Yeah, really. Was it you who tried to phone me, by the way?
Yeah, I wanted to talk to you. To get away from it all.
Oh, but what? Out here?
No, away from everything. Away from all this.
What? What do you mean?
You know full well what I mean.
Wait a sec. You mean all... No!
O cholera jasna.
No, no, no! Sophie. Why did she... What the fuck? This isn't making any sense!
Co do... Co to jest?
Was it you who made her do it? Why? Why? You sick fuck!
Co za typ? Dobra, mamy karkasa. Dobra, ładujemy w gościa ile wlezie.
Co to za głowy? Dobra, ładuj. Dobra, dawaj te główki. Kurde, ale... Nie, dobra. To się nie obejdzie bez tej, bez morfiny, nie? O, no snajperka to jest chyba jedyna broń, którą można... Dobra, jak mnie zranią parę razy, to nic się nie stanie. Kuźwa. Tych morfin mam tyle, że... Dobra. I mamy. Mamy to, słuchajcie. Udało się. Czemu mi tyle staminy zeżarło? Miałem, kurde, staminę na wykończeniu. A. No tak, zapomniałem, że mam morfinę na trzecim slocie. O, dobra. Mamy kolkę. No tam leży, nie? Chyba. Ta. No to co? Będziemy musieli tam zejść. Trudno. Ale dobra. Jaka tu była droga powrotna? <laughs> O, to jest pytanie. Było tędy? Nie, nie. Nie, nie, nie tędy. A nie, dobra. Tutaj na ten dach i tutaj trzeba było. Dobra. Nieważne. Nie! <laughs> Nie, kurde. Nie mówcie, że będę musiał jeszcze raz z tym walczyć. O mój Boże. Czemu tu nie ma autozapisu? Dobra, zrobimy to na szybko, słuchajcie.
Zjeżdżaj, dobra. Dobra, jeszcze raz po kolei wszystko. Mogłem zejść na ten niższy stopień i dopiero skoczyć. Dobra. A, bez przycelowania. Dobra, zrobimy tak. Zawalczę z tym dziadostwem raz jeszcze. Dobra, to chyba mogę pominąć, bo i tak to już widzieliśmy. Czy chcesz uciec? O co chodzi? No tak, ucieknijmy. O, dobra. Jednak myślałem, że nie będzie powtórnej walki. Nawet nie wiedziałem, że jest taka opcja tutaj. W tym. Dobra, przeładuję teraz. Akurat mamy trochę magazynków. Dobra. Coś chyba jest przy tej dziewczynie, tak. Coś tu wyskoczy na stówę. Nie, dobra. Jeśli ona ma tą kartę do tych drzwi, tych, które trzeba było otworzyć, tak, za pomocą karty, to weźmiemy tą kartę i po prostu otworzymy te drzwi i zakończymy.
Sophie.
Simon, let me go.
I love you, Sophie.
I have to leave. Please.
Retrospekcja.
I fucking love you.
Just let me go, Simon.
Rozdział 4 tym samym się zaczyna.
Dobra. Wyrzucamy. Karta magnetyczna. Mamy to. Dobra, także idziemy z powrotem do tych drzwi. Zapiszę sobie, bo czemu nie? Tam chyba przy tamtych drzwiach też była kasetka z zapisem. Okej. No i drzwi otwarte. No i dobra, także co? To byłoby na tyle. Komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. I do zobaczenia w następnym odcinku z Cry of Fear. Także to wszystko. Na razie.